Ideą konkursu Najlepsze Kołobrzeskie jest stworzenie przedsiębiorcom z naszego miasta możliwości promocji swoich wyjątkowych produktów, usług i wydarzeń wyróżniających się wysoką jakością, niepowtarzalnością, jak również wiarygodnością. W piątek poznaliśmy laureatów konkursu. W kategorii produkty i usługi tytuł Najlepsze Kołobrzeskie 2024 zdobyła Mandala Joga, prowadzona przez Ewelinę Żurowicz, w imieniu której statuetkę odebrał mąż.
Chciałbym podziękować osobom, które zgłosiły moją małą firmę do udziału w konkursie oraz wyrazić wdzięczność kapitule za docenienie potencjału i działań Mandala Jogi, za nominację do najlepszej trzynastki oraz dokonanie takiego, a nie innego wyboru. Drodzy Państwo, Szkoła Jogi Mandala Joga to nie tylko moja osoba, to przede wszystkim społeczność, która tworzy to miejsce. Zwiększając swoją świadomość, dba o swój dobrostan, bierze aktywny udział w projektach takich jak Babki Kołobrzegu, Radość i Sprawność 60+, Wakacyjna Joga na Molo. Promując zdrowe i radosne życie tu, w Kołobrzegu.
W kategorii wydarzenia, inicjatywy i miejsce wygrała Pufa Design, showroom oferujący nowoczesne oświetlenie, drewniane meble i dodatki od globalnych marek.
Pufa Design to jest marka, która powstała w 2010 roku z moich takich własnych osobistych pasji i poszukiwań. Tak naprawdę idea kiełkowała we mnie gdzieś już dużo wcześniej, ponieważ od dawna pasjonowało mnie wzornictwo i niesamowicie intrygowało mnie to, w jaki sposób powstaje produkt, jak nabiera swojej formy i funkcji. I zawsze uważałem, że jest to jakiś rodzaj sztuki. Takiej sztuki, która jest blisko człowieka, z którą mamy na co dzień styczność, która nam towarzyszy, która jest praktyczna. I no, jakby nie chciałem, żeby Pufa nigdy była takim, żeby nie była takim miejscem stereotypowo postrzeganym przez pryzmat sztuki, która jest oddalona, która wieje takim muzealnym chłodem.
Kapituła konkursu zdecydowała także o przyznaniu nagrody w kategorii Ikony Sukcesu. Tutaj statuetka trafiła do zakładu piekarniczo-cukierniczego AWR Wierzbowscy.
Jestem najstarszy w Kołobrzegu z tego zawodu. Swoją firmę założyłem w 1986 roku. Kupiłem piekarnię po GS-ie na Jedności Narodowej. I później tak się zaczęło, że kupiłem drugą piekarnię na Starynowskiej. Tą piekarnię przekazałem wcześniej wspólnikowi Ryplewskiemu. Później tą piekarnię starą odkupiłem. I zbudowałem drugą piekarnię dla syna.
I jeszcze chcemy wystawić dwie piekarnie, no bo mamy dwóch wnuków. Mam dwóch wnuków.
Jednym z najbardziej emocjonujących momentów gali było przyznanie nagrody publiczności, której laureatem została grupa restauracji Mamma, Fuego i Mezalians.
Nasza firma rzeczywiście jest dosyć krótko, przynajmniej ta firma, grupa restauracji na rynku od 5 lat, no licząc z przygotowaniem 6 lat. To były bardzo ciężkie lata. Ciężką pracę wykonaliśmy, były ciężkie w biznesie, były ciężkie dlatego, że obraliśmy sobie dość, sami sobie postawiliśmy dość wysoko poprzeczkę. Ciężkie były również dlatego, że wystartowaliśmy naszą pierwszą restaurację Mammę 13 lutego. I nie tyle, że to był dzień przed walentynkami, tylko to był miesiąc przed zamknięciem wszystkich restauracji w Polsce w okresie COVID-u. I to było bardzo ciężkie. Zatrudniliśmy przed chwilą prawie 40 pracowników. Korzystaliśmy z własnego kapitału, ale również z kapitału banku i leasingów. I jak się Państwo domyślacie, było nam bardzo ciężko. Oczywiście wielu przedsiębiorców było wtedy bardzo ciężko. Udało nam się to przetrwać dzięki jakiemuś trochę kreatywności, trochę hartowi ducha, bo było naprawdę bardzo ciężko.
Podczas gali przyznano również wyróżnienia przedsiębiorcom obchodzącym jubileusze swojej działalności. Na zakończenie uroczystości zaśpiewała Anita Lipnicka.
Spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce, zachwycić się po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej.
Na retransmisję z gali zapraszamy dzisiaj do bloku programów po wydarzeniach dnia.